Cześć, witajcie serdecznie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mamy dla Was kolejne wyzwanie, żelkowy challenge, albo jak kto woli Jelly Bean Challenge. Jak widzicie, fasolki są w tym świetnym opakowaniu. Właściwie nie jestem pewna, czy to ma być zabawka, czy to można wykorzystać jako prezent. Nie ma tu żadnych wskazówek, co się z tym robi, tylko jest z tyłu wykaz tych wszystkich obrzydliwości, które znajdują się w środku. Są więc to fasolki o smaku śmierdzącej skarpetek, pasty do zębów. Mamy też wydzielinę skunksa, glut, ser jest, żygowiny, no i wszystkie inne paskudztwa. Do otwarcia mamy na górze zawleczkę, tutaj. I jest też jeszcze drugie otwarcie dookoła. Ja może tutaj z góry otworzę. No i pociągnę tutaj. Oj, chyba nie w tą stronę jednak. O, i tutaj się da podnieść. Już nam wypadło parę żelek, ale chyba inaczej to jednak działa. Czyli robi się to tak. Najpierw otwiera się na górze, podnosimy i już jest parę fasolek na wierzchu. Rządzi oczywiście przypadkowość. Zobaczymy, co nam się tym razem trafiło. Wezmę czarną, potem zieloną. Mam wrażenie, że trafił mi się glut. Gdzie jest nasz wykaz? Tak, zielona z kropkami. Mamy też wydrukowaną listę. Czarna to może być lukrecja albo skunks. Mam nadzieję, że jednak lukrecja. <laughs> Wolę lukrecję. No a zielona to glut albo soczysta gruszka. Czyli 3, 2, 1. Uff, na szczęście lukrecja. No i chyba niestety glut. Fuj, wyplułam to jednak. To nie było miłe. A więc pomysł jest ogólnie dowcipny. Możecie napisać w komentarzach, czy już kiedyś próbowaliście czegoś takiego i czy macie jakieś pomysły i życzenia z tym związane. Możemy zademonstrować Wam jeszcze raz, jak to wszystko działa. Po prostu ciągniemy do góry, otwieramy najpierw, podnosimy i wypadają fasolki. Teraz wypadła jedna. I jeszcze raz.
Wypadły dwie, czyli zupełna przypadkowość. No jak widzicie, opakowanie jest całkiem zabawne, w miarę praktyczne w użyciu, nie za duże, zmieści się na pewno w kieszeni. Pewnie można komuś dać w prezencie, na pewno się ucieszy. No i napiszcie proszę w komentarzach, czy już kiedyś czegoś takiego próbowaliście. Napiszcie też, jakie jeszcze wyzwania chcielibyście zobaczyć, chcielibyście, żebyśmy Wam pokazały. Poza tym zapraszamy do oglądania naszych filmików, do subskrybowania naszego kanału. Lajkujcie, jeśli się coś Wam spodoba. I wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Pa!